Witamy serdecznie na amfiteatrze, przepięknym amfiteatrze i po raz pierwszy robimy właśnie plenerowe bieganie na amfiteatrze i sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie, ponieważ 5 okrążeń, troszeczkę może z zewnątrz ludzie się zainteresują, popatrzą, co się tu dzieje i o to chyba właściwie chodzi.
Travers ses yeux clairs aux couleurs de la mer, j'ai bien compris qu'il était fier d'accompagner son père sur le quai de l'enfer, direction les pieds sous terre. Il avait les yeux bleus, sa mère avait les larmes au bord des yeux.
Pierwsze okrążenie poprowadzi Waldziu, także pilnujemy się, nie wyprzedzajcie go. Tak. 5, 4, 3, 2, start!
La mer te ramènerait sur le dos.
À 5 ans déjà, il voulait aller là-bas pour y mener son combat. La pêche à la morue n'était point défendue au pays défendu. C'est petit, la mer c'est très dangereux, il faut être un marin très courageux. C'est petit, devenir marin, ça veut dire que c'est un flic au creux de tes mains.
I get up with a lark, and as I'm walking down the street, I hear the bells ring. Hello, Betsy Buchan, you can be the girls all right. Hello, Betsy Buchan, you're the apple of my eye. You're destined for my love, there's no one can deny. You're rare and talented. Now there's one my beautiful like me.
Więcej nie biegnę!
And everybody know how the first I see. I can't deny. You're a rare and devil man, and dancing Irish boy.
I ruszamy na czwarte okrążenie. Jeszcze Piotr troszeczkę, jeszcze trochę. Cztery okrążenia. No i brawo, da rady? Przebiegnie? Przebiegnie. Ja przypominam, że po tej zimowym bieganiu potem mamy jeszcze basen, ale jeszcze między basenem mamy rokowanie upominków. Ja się mistrzostwa w tenisie stołowym, także jak ktoś słyszy, to już niech tam się dopytuje. No i oczywiście w marcu oficjalne otwarcie Mistrzostw Braniewa w pływaniu. Już na kolejne okrążenie rusza. I zostało już tylko dwa. No i panowie, ostatnie okrążenie mamy. Maciek Fedoruk i Waldzio Nasz wspaniały żołnierz Sławek Łabuda. Ostatnie okrążenie. Panowie już mają. Dwa, tak? Jeszcze dwa okrążenia dziewczyny. Ostatnie okrążenie. Ostatnie okrążenie. Maleńki jeszcze dwa. I na ostatnie okrążenie. I na ostatnie okrążenie. I zapraszamy, panie Jacek, na ostatnie okrążenie. Na ostatnie kółeczko. A my już tu widzimy zaraz. Jest Maciek Fedorów. Oj, troszeczkę odskoczył, czyli forma rośnie.
Jeszcze jedno! Jeszcze jedno! Jeszcze jedno! Tak! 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 Jeszcze jedno!
No jeszcze jedno, tutaj strzelił walka.
Ania, chodź! Nie, ona ma
Ania jeszcze powalczy.
Ona
Ale to jeszcze zrobimy tu.
My mamy inną.
Ponieważ pochlebna taka opinia dla nas, to jest na przyszłość motywacja do większej pracy jeszcze, a wy do udziału w naszych wspaniałych imprezach, tak?
Zawsze tak, zawsze się udzielamy i przychodzimy.
Ślicznie dziękuję, ślicznie wszystkim paniom dziękuję. Jest to nasza najstarsza zawodniczka dzisiaj. Najstarsza.
Ja nie mówię.
Nie najstarsza, ale najmłodsza sercem. No, rodzinne zdjęcie. Tak jest. Kasia, gdzie jest Kasia? Już uciekła, tak?
Bieganie robi.
No dobra. Uwaga, uwaga. I tutaj ma...
Od tego.
No i tu mamy naszego wspaniałego kociarza.
30, 28.
Myślę, że Gdańska. Panie Jaszczyk, bardzo bym jakąś opinię prosił.
Niech będzie zazdrosny ten most.
Ciężka, ale myślę, że ciekawe.
Biega w większej grupie, bo tak jak pan mówi, można pozdrowić, zna się ludzi, jest łatwiej. Kogoś można gonić, przed kimś można uciekać.
Ja myślę, że już niedługo ci mieszkańcy, co dzisiaj no, jest sobota, wiem, że mają swoje sprawy, ale powinno być nas coraz więcej.
No mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej, bo bieganie to jest fajna sprawa.
No i oczywiście już niedługo mamy bieg papieski, to też już myślę, że pan też tradycyjnie weźmie udział.
I jak zwykle moja rodzina weźmie udział.
No właśnie, tak chciałem powiedzieć, że cała wspaniała rodzina i mam zaszczyt trochę prowadzić syna, i jest no uroczy i przede wszystkim grzeczny. Spodziewam się, że... Ale powiedziałem tak, tato, to już nie trzeba przegrywać. I on się chyba wziął trochę do serca, ale tata jeszcze coś pokaże, jak myślę.
Mam nadzieję, że coś jeszcze pokażę, chociaż już przegrywam.
No, ale jest to miłe, ponieważ tak po prostu ma być. No, jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję.
Michał Filipek, jak Michał się biegło?
Dobrze.
Dobrze, w której ty klasie jesteś?
W czwartej.
W czwartej klasie, Boże ty mój, to jest takie serce masz duże do biegania? Podoba ci się bieganie?
Tak.
Słuchaj, to kolejna olimpiada za 8 lat, bo już do Buenos Aires nie zdążysz, nie? Ale na kolejną olimpiadę może, tak?
No.
Gratuluję ci jeszcze raz pięknie, w dobrym stylu ukończonego biegu. Super, dzięki. Jeszcze nie kończę, ale myślę, że wie, że ja jestem trenerem, kiedyś się spotkamy w filmie biegania. Będzie to możliwe? A jakie masz inne zainteresowania? Czym się jeszcze interesujesz? Muzyką na przykład? Grasz na jakimś instrumencie? Na organach? No koleżanko, to już ja cię mam. Obiecuję ci, że zagrasz na dużej scenie. Bo my szukamy właśnie takich. A już tak potrafisz zagrać jakąś fajną melodię? No to super, to już cię mamy. Obiecuję, że zagrasz na dużej scenie. Że wiele fromborszczanek dzisiaj nie przyjechało, ponieważ dzisiaj jest jakieś święto. Wiktorię rozdają za działalność społeczną, także no, nie można się rozerwać, ale jakoś to przeżyjemy i gratulujemy im jakiś tam odbioru nagród, a wam gratuluję dziewczyny za wspaniałe bieganie. Paulina! Iza! Iza! Uciekajcie, uciekajcie stamtąd! No i rodzinę Jaszczuków, proszę Państwa, bijemy brawa! Cała rodzinka, fotograf jest, robi zdjęcia i do mety dobiegają. Brawo dziewczyny. Na herbatce. Dobra. I ogromne brawa! Cała rodzina na mecie. Serdecznie wszystkich zapraszam za tydzień nad Bałdę, tam Zimar przenosi się do lasu i będziemy biegać w lesie. Serdecznie zapraszam.
Serdeczne podziękowania dla sponsorów dzisiejszej imprezy, która jest jednym z etapów Zinmaru i Grand Prix Braniewa.